Dobra, jestem. Chwila ciszy, kurwa mać. No sytuacja jest następująca. Jako że to jest ostateczne FUT Champions, to nie możemy po prostu tak kurwa dać ciała. Musimy tutaj to wszystko odrobić, tak? Mamy 5 meczów i naszym jest celem wygrać wszystkie te 5. Także trzeba walczyć, że Polska ponownie była górą. Jedziemy z koksem, kurwa mać, dobra. Biznes jest 6-9, ale to nieważne. Mamy po prostu 5 meczów do wygrania i tyle. Nie zapominać o podstawach i będzie git. Okej. Nie wiem, czy te gałki mi dobrze nie działają, czy co jest?
Same delikatesy. Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn.
O matko, dobra.
Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść.
No to nie był dobry moment do testowania takich rzeczy.
Co teraz zrobi? Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę.
Kurde mać, to już sam początek. Nie no, delay chyba jest jakiś i tyle, no. <laughs> Dobra.
Na 11 metr zrobił.
Łap.
Messi jest filarem tego zespołu.
A, idźcie mi z tym Messi, kurwa, bo nie widzę Grosickiego.
To duża presja, ale umówmy się, niejednokrotnie dowodził, że w defensywie to połowa sukcesu.
<laughs> Dobra, no tutaj trzeba pamiętać, że zawsze obrócić się twarzą do zawodnika, któremu podajemy, bo inaczej to podanie po prostu pójdzie źle.
Znowu są przy piłce. Łukasz. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo.
Może nie zawsze, ale zazwyczaj.
Piotr Zieliński. Robert Lewandowski.
Okej.
I Lewandowski!
No i mamy to. Dobrze, 1-0.
Nie! No. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego?
Okej, udało się tutaj do Podolskiego to zagrać.
Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowe.
Aj, spalony? Nie, wyszedłem chyba. Nie wiem, jakoś kurde się zagapiłem całkowicie.
I jest Mauro Icardi!
Oj, Cardi próba z dystansu, ale szczęsny.
Szczęsny! Pięknie to... Puchacz.
Okej, uspokójmy trochę i tu jest Płacheta. Na prostopadłe.
Przemysław Płacheta.
Dobra, spróbujmy z dystansu.
Robert Lewandowski!
I wchodzi.
Oj, co tu się...
Dobrze. 2-0. I tak powinniśmy grać od samego początku. 7-9. Jeszcze 4 wygrane nam brakuje. O, rodzinowy Ronaldo jest na posterunku. Z powrotem do Lewandowskiego.
Dzisiaj przed nami Ben Yedder. Szczęsny!
Okej, już mamy pierwszy strzał na bramkę, ale na szczęście bez problemu dla Szczęsnego, dobra.
Nie ma bramki, znakomicie. Zieliński. Z piłką Robert Lewandowski.
Oj, oj, oj. A tu jest Podolski.
Mają okazję, by teraz prowadzić. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu.
Aj, no nie. Zamieszanie za duże w polu karnym jednak.
Ben Yedder, posiadanie piłki.
Aj, no i jednak, no.
Oj, jak on to zmarnował, Radku.
<laughs> Ale nie trafia, małe szczęście.
Niewiarygodne. Zieliński. Jest podanie w ofensywie.
Próbujmy longshota, no nie, bramkarz.
Co dalej? Wspaniała interwencja bramka na klepę. Krótko.
Dobra, jak mi się dwóch tutaj, to już ciężko jest.
Popatrzmy, bo może być teraz groźnie.
Dobra, tu jest Lewandowski.
Szansa! Mogą zaraz prowadzić.
Ajajaj, no niestety.
Nie, Inter mamy remis, a oni Szukają okazji.
O nie.
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo.
No i kick-off, no.
Aj!
Okej.
Ronaldo!
No i Ronaldo z dystansu, ale...
Bronił, ale piłka w grze. Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika.
Cholera, no puchar, weź tu trzymaj w tym boisku, no. Oh, no i dogrywka. No nic.
Uderza na bramkę!
Oj, dobrze.
Szczęsny! Mogą teraz wyprowadzić kontratak.
Oj, Podolski, dobrze. No tam jest Hakimi, nie?
Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy.
Dobra, tego nie miniemy.
Ze skrzydła zagrywą nieco do tyłu.
Aj, no i do Neymara.
W końcu!
Częściej jest przy piłce. To pół tym pewnego posiadania piłki, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Dobra, co to może zrobić? Do lewego. Oj, mamy to.
Remis!
Wyrównanie.
Stuprocentowa okazja!
Aj, aj, aj.
Ależ to była i na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać.
Aj.
Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
No nic, rzuty karne. Okay.
Jest!
Aj, no kurde, za jakoś za bardzo wyszedłem, no.
Bramka! Wykorzystał szansę.
Spoczywa na wykonawcy.
Trafia!
Dobra. A nie.
Strzelił! Pewnie. Tak, bramkarzem.
Dobra. Aj, no nie, tym razem już po prostu robi w chuja.
Jedenastka wykorzystana.
To
Jest bramka!
Dobra. To jest prawo. Nie, środek, kurde, no.
Brawo! Za
się tak technicznie strzelić karnego.
Aj, no i kuźwa, no, błąd, no.
I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Ile myśli tam się...
No i niestety, no.
Tak jest!
Karny przegrywamy.
Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
No także, no tak jest to.
Najważniejsze to nie uległ.
Niestety, no mamy tutaj 10 porażek, także już 11 winów <laughs> ucieka z naszego zasięgu.
Raz jeszcze możemy zobaczyć tą pewnie wymierzony strzał.
No nic, no poważmy o te 9 chociaż. No cóż, no nie pocieszające, ale no, nie, no kurna, no. Pewnych rzeczy nie przeskoczyły, takich jak delay na przykład. A delay był ogromny w tym meczu.
Szanowni Państwo, serdecznie wszystkich Państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania.
O kurde mać, no. Nie wiem, ten pad jest chyba jakiś popsuty czy co, nie wiem, no.
Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Muszę go sprawdzić, bo to już jest przesada, no. Dobra.
Dziś Kylian Mbappé.
No ja pierdolę, no. Dobra.
Ma sporo miejsca, czy dośrodkuje? Czy wyjdą na prowadzenie? Rykoszet!
Dobra.
Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy.
No jak, no nie.
Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Ma teraz dobrą okazję.
Okej. No i to już musi wpaść.
Gol! Lewandowski nie czy rozwinie się w coś konkretnego.
Aj.
Jan jest z poprzeczką.
Lob nieudany.
Piłka krąży teraz w pobliżu pola karnego.
Okej.
Cierpliwie szukają, ale strzał zablokowany.
Dobra. Ale tutaj jeszcze nie koniec.
I oto z piłką Neymar.
Uff.
Oj! Nie daje się teraz zatrzymać. Czy zdoła strzelić?
Aj.
Broni ją.
Weźmy bardzo defensywny, bo musimy...
Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło.
No cóż, no wygrywamy, to bronimy wyniku i tyle.
Zieliński.
Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka.
No i Płachyta kończy.
I tak, piłka w siatce, proszę Państwa.
Ostatecznie. Już mamy bilans 8-10. W takim razie musimy wygrać jeszcze jeden mecz. I tyle. <laughs> Lekkie rozczarowanie, ale cóż no. Widocznie nie możemy za każdym razem robić 11-9.
Serdecznie wszystkich Państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję dzisiejszego spotkania.
Pewne limity są, zarówno jeżeli chodzi o grę, jak i przede wszystkim moje limity. <laughs> A, no i zaczyna się tutaj rajdem ofensywnym przez całą obronę, tak.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I już mamy...
Trzeba po prostu dobrze reagować w obronie i tyle, no tutaj tego nie zrobiliśmy.
No to mamy 1-0.
Ja żeby po prostu tego nie powtórzyć i coś strzelić i
Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie.
powinno być dobrze.
Piłka poza boiskiem. Grę mija go sprytnym zwodem.
Aha, okej. No tak.
Vinicius? Nie
O matko.
Lewandowski będzie groźnie. I mamy gola Roberta Lewandowskiego. Miejsce może stąd dośrodkować.
Na złocie trzeci, no.
I bramkarz! Było groźnie.
Kurwa mać, no.
Świetne teraz prostopadłe dogranie.
Tak, o matko, no.
Dobra interwencja teraz. Wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie.
Musi to strzelić teraz!
Aj, no.
Cicki centruje w pole karne, ma do kogo.
Aj, no i to. No nie udało się tam rzucić. Zresztą to wydawało się łatwa rzutka, ale tutaj rzutkami nigdy nie jest łatwo.
Na strata, fatalny zagrał.
Łukasz doskonale o tym wie.
Z piłką Robert Lewandowski. Teraz okazja na kontakt.
No i do bramki wpada.
Tak, proszę Państwa, piłka w bramce.
O, odbiło się od Maldiniego, ale jednak mamy gola.
Tutaj kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają.
Okej.
Już teraz zapowiada się groźnie. Zablokowany ten strzał.
Aj, no i kurde, 700 obrońców w tym polu karnym.
Ależ okazja teraz. Znowu staje na linii strzału.
No.
Świetny blok. Ależ obrona teraz.
No i kurde, tam takie zamieszanie jest w tym polu karnym.
Wydawało się, że to musi. Podanie do Zielińskiego.
No i słupek.
Ależ huknął niesamowicie. Jeszcze drży słupek.
Ajajajajaj, no.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Okej.
Mogą wyrównać.
Aj, no i znowu słupek, no. Dwa słupki Zielińskiego, co jest?
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
<laughs> Cholercie, no. Kurde, no.
Powrotu na pozycję, ale zabrakło synchronizacji albo może odrobiny cierpliwości przy tym podaniu.
Aj, no i przeszło, no ale na szczęście on też tutaj słupek.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze.
Czy to poprzeczka, dobra.
Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Z piłką Robert Lewandowski.
<laughs> Haha, dobrze.
I tak, piłka w siatce! Mamy remis!
No nic, no tutaj trzeba na takich defensywnych, niegrających oponentów takie coś stosować.
A dopiero co mieli 2-0. I ruszamy.
<laughs>
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą.
Uwaga, może teraz wyprostowa piłka na prowadzenie bramki.
Ajajaj, no i bramkarz, no.
Od nogi do nogi przeciw. Mają okazję wyprowadzić.
Aj, no jeszcze ten Maldini tam jest, no.
Takie zagranie mogło zagrozić bramce. Teraz zrobi Mbappé, nie oddaje piłki.
Okej.
Czy wykorzystają okazję?
Aj. No i bramka, no. Niestety.
I przy piłce.
O nie, no i kurde, jeszcze to ładnie, dobra.
To wyrównującą bramkę. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Aj, no już, kurde, tam jakiś mu wejdzie, no.
Musi uważać, rywal go naciska.
Shit. A tu już musimy tą bramkę stracić.
Znakomite prostopadłe podanie. Dopadł do tej piłki, naprawdę groźnie.
A.
Gol!
No i tyle, no. Kolejna porażka. Ostatni mecz tutaj zdecyduje, czy ostateczny FUT Champions nie skończy się wielką porażką.
Mecz równie piękny jak ta pogoda.
8-11, dobra, schowajmy ten bias.
Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie.
I kolejny, kurde, oponent.
Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Szarża. <laughs>
Z przyjemnością skomentujemy dla Państwa ostatnie spotkanie w finałach mistrzostw.
O matko, no.
Jacek, trybuny I doskonała okazja!
Ojej, no.
Szczęsny, pięknie to broni, pierwsza klasa. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. On jest nie... Cash. Lewandowski ma teraz piłkę. Ładna parada, strzał.
Ach.
Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę.
O nie.
Popatrzmy, muszą to strzelić.
Uff.
Wywalczyli rzut. Podanie teraz do Zachy. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę.
Cholera.
Rzuca w okolice 11 metra.
Okej. No to jeszcze złapię.
Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg.
Oj, dobrze.
Poszedł do piłki, urwał się obronie.
I Lewandowski wykorzystuje zimną krwią błąd. Dobra, trzeba mu zagrać jeszcze parę szybkich ciosów.
No to mamy na Przemysław Płacheta.
Dobrze.
Z piłką Robert Lewandowski.
Pacheta do Lewandowskiego. Aj, no znowu Lafont, no.
Bramkarz jest skupiony, tak się go nie... Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Aj, no i go nie dogonimy. Musimy takie coś zagrać.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg.
No, nawet nie mamy czerwonej na szczęście, no.
Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną.
Nie ma co ryzykować. Ten mecz musimy wygrać, po prostu musimy, nie ma innej opcji.
Tuż obok bramki!
Uuu, całkiem niezły strzał.
Kto by przypuszczał, że...
O nie.
Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja.
Znowu laga na tego Stilasa, no.
O, chyba wpadnie!
No i niestety.
Gol!
W dalszym ciągu nie będzie łatwo, no.
Malującą bramkę!
No nie, no ledwo, no.
Są coraz bliżej przeciwległej bramki, tu może być groźnie.
Nie wyprzedzimy go tako.
Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie.
Aj, no nie.
Szansa! Mogą zaraz prowadzić.
Kurde, no nawet co, no.
Ależ to teraz wybronił.
Ich drużyna uciekła katu spod topora i czują, że zachwycanie to dogodny moment na użądlenie i zamianę remisu na zwycięstwo.
Dobra. Aj, no i pressing, kurde, lagi.
Czy trafi? To była co najmniej...
Aj, nie, no nie.
To musi być gol! Szczęsny! Nie ma bramki znaku.
No i pod koniec, kurde, też mamy oponenta, który jest jeden z najbardziej dla nas problematycznych, bo
Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki.
Rzadko trafia się tak zawzięty, emocjonujący mecz do komentowania.
zarówno testuje, kurde, naszą cierpliwość, jeżeli chodzi o pressing, jak i testuje tempo naszych obrońców, wpuszczając cały czas tutaj piłki
Widać to po statystykach, że sporo okazji i robią wszystko, żeby tu wygrać.
Dobrze odebrana piłka.
prostopadłe.
Koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za...
No minus 8-11, no nie możemy tego przegrać, ale no nie jest łatwo. Okej, Płacheta.
Piłka trafia do Przemysława Płachety. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się...
No jakim PMB, no. I ten pressing cholerny.
Zaha. Zaha kontroluje piłkę.
No i przeszedł.
Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć?
Ach, kurna mać, no.
Uwielbiam takie bramki.
Kurde, nawet ten dzień się oddala od nas, no.
Świetne teraz prostopadłe dogranie.
O nie. No i co, i drugi.
Gol! Proszę Państwa!
Nawet nie będzie 9.
Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie. To już...
Ojej, oj, dobra, no jeszcze możemy to odrobić przecież, no i musimy, no.
Świetne teraz zachowanie.
Ach, kurwa.
Znowu są...
Gwarantuje korzystny wynik w meczu. Owszem, mają piłkę rzadziej od rywala, ale w konkretach wypadają lepiej, skuteczniej i teraz są zdecydowanie bliżej zwycięstwa.
Aj, no i faul.
Zieliński!
Dobrze.
I gol!
Jeszcze jeden. No to jego zaskoczyliśmy niebywale, ale no.
Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No proszę, 3-2.
A to gęsto, dobra.
Z piłką Robert Lewandowski. Uwaga, okazja na remis. Jeszcze jest groźnie.
Dobrze, 3-3.
Ale seria, gol! Dwie bramki, jedna po drugiej.
Oj, oj, oj. Wracamy, wracamy, wracamy.
Remis. 10 minut temu nikt by w to nie uwierzył.
Aj.
Odrabiają straty w niewiarygodnym stylu, choć mają okazję wyprowadzić.
Nie, no. Uff.
Ależ uderzył.
Kurde mać, to jest naprawdę, no.
Aż minimalnie.
CDM-ów tutaj, no wypuści tego BW i muszę 1 na 1 pojedynek mieć.
Puchacz. Płacheta. Teraz naprawdę świetna piłka. A więc bramka!
Dobrze.
Kibice w siódmym niebie.
4-3.
Mogą teraz wyprowadzić kontratak.
Mojego kurde przerywamy.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg.
Rzutka kartka, no ale no.
Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na...
Okej, czy on będzie chciał prawdopodobnie jakąś główeczkę?
Co teraz zrobi?
Oj ja.
Teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
Dobra, spalone.
Sędzia pokazuje jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka.
No nie, no i tu już kurde przerzuty nie działają dobrze. I Lisiecki też, no.
Wyszedł sam na sam, uwaga!
Akcja wciąż trwa.
Kurda mać, no.
Gol! Gol! Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca. Szansa! Mogą zaraz prowadzić.
Dobrze.
Gol!
Ojojoj, ale zrobiliśmy tam tym lewym tam.
Teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję.
Tak, gdzie jest miejsce? W stronę miejsca jakiegoś.
Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi akcję.
Dobra.
Bajecznie go teraz kiwnął.
Okej. <laughs> Okay. Cash.
Nie popisał się obrońca, łatwo dał się minąć.
Aj, no jeszcze sędzia dwie doliczone nam daje, ale na szczęście wybicie.
Out po tym wejściu obrońcy.
Dobra.
Ma sporo przestrzeni, może dośrodkować.
Okej.
Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów.
Ajajaj, no to już chyba będzie za późno na cokolwiek.
Jest ostatni gwizdek i słychać radość.
Uff. No i tutaj już nam się udało wrócić. Już tutaj wróciłem powoli nadzieję, ale później jednak no tutaj jednak pokazaliśmy, że Polska górą, no i nie możemy skoczyć z 8 winami, no bo to by było już przesada. <laughs> Także 9-11 wynik. Troszeczkę underwhelming, troszeczkę tutaj nie jest to, czego oczekiwaliśmy, ale no jednak w dalszym ciągu no tutaj honor ratujemy. No szkoda, że dwa piki, tak? No to najbardziej szkoda, bo jakby były trzy, no to by była większa szansa, ale no nic, no mam nadzieję, że i tak Cash się chociaż trafi. Parejo. No i niestety, no Matiego Casha też po prostu nie pojawia się tutaj, także no rozczarowanie, ale niestety, takie życie. Dobra, to otwórzmy sobie te paczki. Może w paczkach chociaż nam się coś trafi fajnego. Na przykład i w Casha tutaj wpadnie. To jest Forsberg, dobra, spoko. <laughs> No i tutaj też nie mamy szczęścia, niestety. Jeszcze paczka rzadkich zawodników i dużo paczka rzadkich. Ekrany to nawet mnie nie interesują. Więc będzie się trzeba pozbyć tych kart z klubu jakoś. <laughs> No i tutaj mamy walkout. To jest Walker? Nie, Arnold. Okej. No i jeszcze raz się duplikatów. Nie ma tam żadnego informa, no nic. I w takim razie to by było na tyle. Ostateczne FUT Champions skończy się tutaj wynikiem 9-11. Także no troszeczkę tutaj słaby niż poprzednie, ale chociaż te 9 udało się nam wbić. Nie udało nam się uzyskać niestety ani czerwonego kesza, ani czerwonego Szczęsnego. Tak się zdarza. No i co dalej z tą serią? Co dalej z tą serią? Jeżeli chodzi o regularność, no na pewno to zmniejszymy, tak, no bo jednak tłuczenie w kółko FUT Champions i Division Rivalsów to nie jest kontent, który chciałbym po prostu robić. Widać też po prostu zmęczenie po dnie materiałem i to też po prostu już troszeczkę mnie tutaj nudzi, jakby nie patrzeć, tak? Także no tutaj seria będzie powracać, jeżeli będą nowe wyzwania, jeżeli będą jakieś ciekawe wydarzenia piłkarskie być może. Na przykład jeżeli pojawią się jakieś nowe polskie karty, które będą do przetestowania, o tutaj sobie nimi pogramy na przykład. A może po prostu jak będę miał jakiś nastrój, to sobie czasem pykniemy jakieś rivalsy, jakieś fut Champions, zobaczymy. W każdym razie nie możemy zapomnieć o tym, że w dalszym ciągu wszystko to, co zakładaliśmy na początku, tutaj zostało osiągnięte. To ten Lewandowski trafił do nas całkiem dawno, jeżeli chodzi o dywizję elitarną. Nawet w to nie wierzyłem na sam początek, ale osiągnęliśmy ten cel. No i tutaj co najważniejsze, nie przełamaliśmy się i tutaj zrobiliśmy to polskimi zawodnikami. A tutaj dołączył do nas Podolski, początkowo na prośbę widza, później jako jeszcze SBC, ale Podolski myślę, że jak najbardziej tutaj się tutaj liczy i po prostu wykonaliśmy wszystko, co zakładaliśmy, także mimo dzisiejszych porażek, mimo porażek elitarnej dywizji i tych 9 plag, no tutaj w dalszym ciągu pokazaliśmy co i jak. Także się nie żegnamy, bo na pewno jeszcze tutaj coś się będzie pojawiało sezonowo, ale już nie z taką regularnością jak zawsze. Ale myślę, że na tym zakończymy, tak no. Także wielkie dzięki za to, że mogliście tutaj ze mną uczestniczyć w całym przedsięwzięciu. Jednak to było bardzo emocjonujące, bardzo tutaj pouczające. I tutaj takie zdecydowanie było to dla mnie wyzwanie, które dawało mi tutaj po prostu moc do walki z znacznie mocniejszymi oponentami, tak? Zarówno pod względem składu, jak i pod względem nierzadko umiejętności. Także wielkie dzięki i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam. Dzięki.